Panie trenerze, początek nowego roku, przede wszystkim wszystkiego najlepszego w nowym roku, bo od tego należałoby oczywiście zacząć, ale taki przełom roku i przełom też w rozgrywkach Superligi to jest dobry moment na to, żeby tę pierwszą część sezonu i pierwsze pół roku pracy pana trenera w Puławach podsumować. Stąd też poprosiłbym o jakąś taką krótką, krótkie streszczenie tego właśnie półrocznego okresu.
Na pewno był to bardzo intensywny czas i, i tak jak mówię, no, mnóstwo pracy przede wszystkim po to, by, by poznać wszystkich zawodników, by poznać, by poznać nasze możliwości. Staraliśmy się zrobić to najlepiej, jak, jak potrafiliśmy i, i wyciągnąć jak najwięcej na, na ten moment, który, na, na którym byliśmy. Część rzeczy udało się zrobić zgodnie z oczekiwaniami, niektóre, niektóre w dalszym ciągu wymagają pracy i nad tym teraz będziemy się skupiać.
Mhm. No właśnie, nie od razu Kraków zbudowano, więc nie od razu też drużynę da się zbudować, zwłaszcza drużynę, która jest właściwie przebudowana w osiemdziesięciu procentach po ubiegłym sezonie. Nad czym przede wszystkim pracujecie teraz w tym okresie kilku tygodni wolnego, przerwy na reprezentację? Na czym się zespół skupia? Jakie elementy pan trener zauważył takie, które należałoby poprawić?
Zrobiliśmy, myślę, że tam nie ma co, co wchodzić tutaj w jakieś szczegóły, natomiast no, zrobiliśmy pewną, pewną analizę tego, co, co się wydarzyło w tym, nazwijmy to, pierwszej części, pierwszej części sezonu. Wyciągnęliśmy tutaj pewne, pewne wnioski, które, które, za którymi teraz musimy pracować i, i, i te rzeczy, które są, są do poprawy. Natomiast na pewno jest to nie, nie do końca ta praca jest znowu ułatwiona, e, dlatego że, że nie, nie trenujemy w pełnym składzie z uwagi na to, że pięciu zawodników do tej pory przebywało na zgrupowaniu reprezentacji Polski, przygotowując się do Mistrzostw Europy. E, natomiast e, mamy jakąś grupę tutaj zawodników, z którą, z którą posiłkujemy się zawodnikami drugiej, drugiej drużyny i staramy się te rzeczy, które, które nie funkcjonowały w pierwszej, w pierwszej części tego sezonu, staramy się nad nimi pracować tak, aby w momencie, kiedy wrócą wszyscy zawodnicy, będziemy już w komplecie, tak żebyśmy mogli, mogli już przejść do, do stricte do, do przygotowania do kolejnej części sezonu.
No nie sposób mi nie zapytać o tych zawodników, o których pan przed chwilą wspomniał, tych z drugiego zespołu, bo dobrze, że mamy drugi zespół w pierwszej lidze, można rzeczywiście uzupełnić pewne braki, zwłaszcza na treningach, braki tych zawodników, którzy są na kadrze w tej chwili. No ale to też taka nauka dla tych pierwszoligowców, granie, trenowanie właściwie z zawodnikami pierwszego zespołu i pewnie pokazanie się też trenerowi, znalezienie swojej szansy na przebicie się do pierwszego zespołu, chociaż to nie jest łatwe.
No myślę, tak jak pan powiedział, no to jest komfortowa sytuacja, jeżeli w, w drużynie, w klubie jest, są dwie drużyny, które, które występują w rozgrywkach seniorskich. Tutaj druga drużyna dysponuje kilkoma bardzo ciekawymi zawodnikami i myślę, że to jest korzyść dla, dla wszystkich i dla, dla, dla drugiego zespołu, dla pierwszego zespołu, indywidualnie dla tych poszczególnych, poszczególnych zawodników. Bardzo fajnie, że możemy uzupełnić nimi, nimi te braki, które, kadrowe, które mamy. I, i to tylko się z tego powodu trzeba cieszyć.
Mhm. Dobrze, jak wyglądają te przygotowania, w sensie jak intensywnie trenujecie w tej chwili i jakie są plany na najbliższe kilkanaście dni, jeśli chodzi o mecze kontrolne, mecze sparingowe, bo one zapewne też trenerowi dużo będą mówiły.
No te dwa, dwa najbliższe tygodnie y, poświęcamy na, na taką pracę ogólną, na, nad sprawnością, nad motoryką. Y, mamy dwa tygodnie tego, tego czasu, kiedy możemy nad tym popracować. Później już przejdziemy do takiego mikrocyklu startowego. Y, z uwagi na to, że dwudziestego piątego rozpoczynamy grę w, w Pucharze Polski. Y, Mamy zaplanowane gry kontrolne. Pierwszy jest to już najbliższy weekend, zagramy z Legionowem i z Piotrkowianinem. W kolejny, kolejny weekend to turniej w Białej Podlaskiej, gdzie zagramy ze Stalą Mielec, gospodarzami, drużyną pierwszoligową A Z S-u A W F-u Biała Podlaska oraz z zespołem Mieszkowa Brześć. Być może jeszcze przed rozpoczęciem, przed tym meczem pucharowym zagramy jeszcze jeden sparring z drużyną Zamościa.
Mhm. Dodajmy jeszcze, ja uzupełnię trochę, że te dwa najbliższe sparingi z Legionowem i z Piotrkowem będą w Zwoleniu podczas turnieju, a z Puław do Zwolenia blisko, więc może y, niech kibice, jeżeli będą chcieli, mogą zobaczyć y, w akcji Azoty Puławy, bo tu kibice są stęsknieni za piłką ręczną oczywiście. Panie trenerze, jeszcze jedno pytanie na koniec. Y, pół roku pracy pana za nami, cztery miesiące grania w Superlidze za nami, ta Superliga bardzo w tym roku ciekawa. Trudne pytanie panu zadam. Na co stać zespół Azotów Puławy z tych obserwacji czteromiesięcznych, na co stać Azoty Puławy w tym sezonie i na co pan liczy?
Cele się nie, nie zmieniły, tak jak powiedziałem, my, my walczymy tak jak, tak jak to na pewno wszyscy, wszyscy tego oczekują i do czego przyzwyczaiła drużyna z Puław do, do, do gry o najwyższe cele i te, te cele się nie, nie zmieniły. Tak jak powiedziałem, no, ten moment, który, który gdzieś był, gdzie, gdzie, gdzie spadliśmy trochę niżej w, w tabeli, To, to był moment, ale to, to są, pamiętajmy o tym, rozgrywki ligowe i tutaj czasami e, e, trzeba walczyć na koniec rundy zasadniczej o to, żeby, żeby być w ósemce i mieć jak najlepszą pozycję przed playoffami. Natomiast później no to jest już, to już, to już nie ma kalkulacji. My, my, tak jak powiedzieliśmy przed sezonem, walczymy o te czwarte miejsce, o bycie w najlepszej czwórce, a jak będziemy tam, no to, to będziemy walczyli o to, żeby zdobyć medal.